Siemaneczko, z tej strony Wędrowicz.pl, a dzisiaj zunboxingujemy sobie paczkę. Pierwszy unboxing na kanale. Oczywiście zdjąłem list przewozowy, żeby nie było. Jest wyjęty. Zbieramy się do unboxingu. O, to będzie problem, będzie trzeba nożem całość. Będzie problem, będzie trzeba rozcinać całość. Uff. Paczka pancernie zapakowana. O! Trochę przymusu użyjemy. Wobec niej. Ostatni krok to dobrania się do paczuszki. Żeby zawartości nie popsuć, bo ona jest zaraz z tym kartonem. A szkoda by było popsuć. Rozerwać raczej, bo to dobra, kurtka. O! I ostatni, no jest trochę taka zdemorfowana. Jakiś taki poproszek. Znowu znęcanie się nad paczką. To jest ta paczka. PH nowa, stara. Jest już w podeszłym wieku. Nowa jest o wiele lepsza. To tyle na dzisiaj.